Szacuneczek, panie kierowniku, wełny zabrakło, no maszyny staną. Panie Krzysiu, spokojnie, się załatwi. Ech, ciągle te kłopoty. Panie Janeczko, wełna ma być. No przecież mi maszyny staną, no. Jak to gdzie? Do Centralnego Muzeum Włókiennictwa w Łodzi. Co za ludzie. Yeah. A jak już była wełna, łódź, maszyny, chociażby w takiej hali, to wszystko zaczynało się dawno temu od takiego dzwonka. Zaczynamy. Marcin Gawryszczak jest z nami. Dziękuję Ci bardzo, że się zgodziłeś poświęcić trochę czasu. Ta hala maszyn robi wrażenie naprawdę imponujące. Tu jest właściwie taki miszmasz, jeśli chodzi o urządzenia, które były używane w łódzkich fabrykach włókienniczych. No ale trochę opowiedz o tym, co tu się dzieje, bo to jest właściwie no, taki przegląd tego, jak powstawały z takich motków wspaniałe ciuchy po prostu.
Tak, na tej hali znajdują się maszyny z bardzo szerokich zakresów produkcji, bo można tu w uproszczeniu prześledzić proces powstawania tkanin od włókna, czyli od bawełny, poprzez powstawanie przędzy, powstawanie tkanin i ozdabianie tkanin, czy to poprzez drukowanie, czy poprzez wykonywanie tkanin wzorzystych. To jest też duży przedział chronologiczny. Starsze rzeczy są z połowy XIX wieku, najmłodsze z lat 70. XX wieku.
No właśnie, to jest też bardzo interesujące, proszę Państwa, że tak naprawdę my dzisiaj już tego nie możemy nigdzie zobaczyć, ale jeszcze tutaj właśnie w Muzeum Włókiennictwa w Łodzi ci, którzy się w ogóle włókiennictwem interesują, modą i tak dalej, po pierwsze mogą przyjść na fantastyczną wystawę związaną i z modą, i z historią Łodzi, i z historią w ogóle włókiennictwa, ale też to jest jedno z niewielu miejsc, gdzie można posłuchać tego nieprawdopodobnego huku maszyn. To jest też niezwykłe.
Tak, mamy salę maszyn w ruchu, gdzie są krosna z końca XIX wieku, jeszcze z końca XIX wieku, które są sprawne technicznie, działają. Mamy dwóch panów mistrzów tkackich, którzy nam je obsługują i te krosna nie dość, że działają, właśnie wydzielają niezwykły hałas, to produkują całkowicie realną, prawdziwą tkaninę i można ją też dotknąć, zobaczyć. Zobaczyć tę specyfikę pracy, właśnie specyfikę hałasu, tak naprawdę zapachu, ale i precyzji, jaka jest potrzebna przy wykonywaniu tkanin.
Ja mam taką swoją teorię, słuchaj, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, że piłka nożna w Łodzi powstała dzięki temu, że tu zaczęli przyjeżdżać inżynierowie z Anglii i tworzyć na wzór, powiedzmy, Manchesteru, czy Anglii, czy Oldham, ten przemysł włókienniczy.
Być może tak było, no nie wiemy tego, ale niewątpliwie ten przemysł brytyjski miał olbrzymi wpływ na rozwój Łodzi.
Tak, przemysł miał brytyjski olbrzymi wpływ na rozwój Łodzi, szczególnie właśnie pod kątem maszynowym, bo Wielka Brytania miała najbardziej rozwinięty przemysł maszynowy i to z tamtych czołowych fabryk były ściągane do Łodzi czy najpierw maszyny, czy później też idee, pomysły, tak jak fabryka Freda Greenwooda, na teren dzisiejszej Galerii Łódzkiej mniej więcej. Samo nazwisko wiele mówi, to jest nazwisko typowo angielskie. Zresztą takie krosno czółenkowe, wąskie jest nazywane w Łodzi, czy było nazywane krosnem angielskim. To też bardzo wiele mówi.
Proszę Państwa, teraz jak wyobrazicie sobie kilka tysięcy takich maszyn włókienniczych na tych największych halach, jak posłuchacie sobie tego hałasu nieprawdopodobnego, jak sobie uświadomimy, że większość pracujących osób w takich halach to były kobiety, to naprawdę tym wielki szacunek i ukłony dla wszystkich włókniarek należy gdzieś tam w sobie mieć, bo to była bardzo, bardzo ciężka praca. Hale były potwornie hałaśliwe, zapylone. Właściwie to była praca, która powodowała potężne uszczerbki na zdrowiu. To też jest taki element w tym wszystkim, o którym troszkę zapominamy.
Tak, ta praca była bardzo trudna pod wieloma warunkami. Jedno krosno to jest około 90 decybeli, więc te dziesiątki czy setki krosien to jest 120 decybeli, czyli to jest próg bólu, próg słyszalności, to jest jak startujący obok nas helikopter. Dodatkowo maszyny pracując wydzielają ciepło, więc ta temperatura na halach była bardzo wysoka, plus ogromne zapylenie, bo bawełna w czasie obróbki pyli. Tutaj na wystawie mamy brudzone w ten sposób lampy, żeby właśnie uświadomić, jak to wyglądało. I faktycznie krosna, które u nas pracują, po jednym dniu są całe upylone, a to jest tylko kilka, kilka maszyn. Jest jeszcze kwestia tego, że ten pył w powietrzu bardzo negatywnie wpływa na płuca, ale też jest bardzo łatwopalny, więc utrzymywano wysoką wilgotność, która w połączeniu z wysoką temperaturą spowodowała kolejne bardzo ciężkie warunki pracy. No i te maszyny były napędzane pierwotnie od maszyny parowej, czyli od każdej pojedynczej maszyny był niczym nieosłonięty pas transmisyjny połączony z napędem zespołowym. Chwila nieuwagi powodowała łatwość wypadku. Także to wszystko sprawiało, że te warunki były naprawdę niezwykle ciężkie.
Proszę Państwa, zresztą jeżeli ktoś jest fanem Andrzeja Wajdy i pamięta tą absolutnie niezwykłą, okrutną scenę z Ziemi Obiecanej, gdzie w roli głównej, można tak powiedzieć w cudzysłowie, jest takie olbrzymie koło napędowe, to zdaje się to koło napędowe to oryginalnie jest tu na miejscu, prawda, z filmu?
Tak, to jest na 99% to jest to samo, które grało w Ziemi Obiecanej, zostało przeniesione z tego miejsca, gdzie nagrywano Ziemię Obiecaną na początku lat 70.
To jest prawdziwe, to które grało w filmie. Proszę Państwa, to jest jedna z najbardziej niezwykłych maszyn, jaka to jest w tej hali, bo już niedługo, no to powiedzmy jeszcze już niedługo będzie sobie liczyła prawie 200 lat.
Opowiedz o tym obiekcie, bo to rzeczywiście jest wyjątkowe urządzenie.
Tak, to jest jedna z najstarszych oryginalnie zachowanych maszyn o konstrukcji drewnianej. Rzadko się zdarzało, że te drewniane z początków łódzkiego przemysłu przetrwały. Ona jest datowana na połowę XIX wieku, więc około 1850 roku, także te 170 lat już prawdopodobnie skończyła. To jest też pierwsza maszyna, o której tu opowiadałem, bo to jest pierwsza maszyna na fabryce, która oczyszczała bawełnę, bo bawełna, jak zapewne wszyscy wiedzą, to jest kwiat, który to jest roślina, która przy zbiorze zostają w nim elementy drewniane i te elementy roślin. I te elementy zostają i w takiej formie też trafiają do fabryki i ta maszyna je usuwa. <clears throat> Bawełna w belach trafia na szczeblak na początku tej maszyny i przechodzi przez te wały. Wały uiglone, które ją wyczesują. Kiedy są wyczesywane, wszystkie zanieczyszczenia odpadają, spadają na dół, a wychodzi z tego już czyste włókno bawełniane ułożone równolegle, podstawa do dalszej produkcji. To też jest maszyna, która ma fajną, ciekawą historię. Jak mówiłem, ona jest z połowy XIX wieku, a według relacji darczyńcy pracowała w zakładach Scheiblera, w zakładach Karola Scheiblera, który zaczynał w Łodzi w 1854 roku, więc to bardzo ładnie pasuje do siebie. Dziadek osoby, która nam to przekazała do muzeum, kupił to od zakładów Scheiblera i działała w jakiejś małej rzemieślniczej przędzalni. Natomiast po latach, w latach 60. XX wieku już nie pracowała. Muzeum chciało ją przejąć, a właściciel ostatni chciał ją spalić. Więc jemu było wszystko jedno, czy spali drewno, które jest w tej maszynie, czy inne, więc nastąpiła wymiana barterowa. Muzeum otrzymało zgrzeblarkę w zamian za drewno z rozbiórki, z remontu innego budynku. Wszyscy są zadowoleni, dzięki temu ta maszyna przetrwała do naszych czasów.
Ale to jest, proszę Państwa, bardzo charakterystyczna sprawa, że często jak ktoś się nie zna, nie rozumie wartości urządzeń technicznych, czasami coś gdzieś stoi w jakiejś stodole, przykryte czasami z snopami siana, gdzieś w ogóle jakieś historie się dzieją, a potem po prostu jest absolutna perła. Także uf, w to niemalowane, ale pewnie zasmarowane drewno odpukajmy, żeby jeszcze parę rzeczy takich się znalazło, bo to nie jest jedyna, proszę Państwa, maszyna tutaj, która znalazła się w sposób niemalże cudowny, gdzieś tam stojąc w jakichś kątach. Za chwilę jeszcze jedną taką maszynę Państwu pokażemy. 1878 rok. To jest data produkcji tej maszyny, która przyjechała do nas z Bielska Białej. Bielsko, proszę Państwa, w dawnych austro-węgierskich stronach, kiedy Polska była podzielona pod zaborami, to była trochę taka Łódź. Oni mieli szybko dosyć tramwaje, zajmowali się też włókiennictwem. No ale to jest w ogóle ciekawostka, bo zdaje się, że to jest w ogóle łódzka maszyna, która trafiła tam i potem wróciła. Dobrze pamiętam?
Tak, tak.
Opowiadaj, bo to jest fascynujące absolutnie.
Tak, jest to <clears throat> jedna z maszyn, które trafiły niedawno, stosunkowo niedawno do muzeum i które właśnie, tak jak wcześniej mówiliśmy, szczęśliwie trafem przetrwały do naszych czasów. Na koronie krosna jest napis Izrael K. Poznański Łódź, czyli pracowało w fabryce Izraela Kalmanowicza Poznańskiego w Łodzi. I to jest bardzo rzadki przypadek, że takie coś się udało nam trafić i zachować. Przed wojną na pewno pracowało Poznańskiego. W 1945 roku zostało kupione przez pewną panią dla jej brata, który miał założyć prywatną tkalnię. Kupiła mu dwa krosna, ale 45, 46 rok to nie są czasy sprzyjające działalności prywatnej. Krosno stało na strychu. Do 2013 roku stało na strychu w domku jednorodzinnym, nigdy nie było wykorzystywane, ale dzięki temu przetrwało, bo jakby pracowało w jakiejś fabryce, prawdopodobnie by zostało zezłomowane. A ono stało, nikomu nie przeszkadzało, dopóki pani właścicielka nie musiała się z tego domu wyprowadzić. Zadzwoniono do muzeum, że mamy... Pani powiedziała, że nie zna się na tym w ogóle, ale ma dwa krosna na strychu. Na jednym jest napis Poznański Łódź, a na drugim Bauer Łódź. I czy bylibyśmy zainteresowani? No oczywiście muzeum było zainteresowane. I te perełki, można śmiało powiedzieć, trafiły tutaj do nas i są do obejrzenia obydwie na wystawie stałej Miasto Moda Maszyna.
Pewnie. Proszę Państwa, 1878 rok, to ja przypomnę, że to jest moment, kiedy jeszcze nie ma Pałacu Poznańskiego nawet, bo dopiero Poznański wykupił te tereny, zaczął tam produkować różne rzeczy i dopiero to jest ten moment, kiedy na podstawie tego swojego takiego wykupionej takiej małej kamienicy narożnej buduje swój potężny, wspaniały pałac. Także ta maszyna jest naprawdę z takich momentów, kiedy ta największa potęga przemysłowej Łodzi właśnie zaczęła się rodzić. Także można dotknąć prawdziwej historii, to jest absolutnie niesamowite, chociaż nie polecam w dotykaniu tak serio zupełnie w muzeum, żeby się tutaj nic nie uszkodziło, mimo że to są metalowe rzeczy, ale tak, i żeby się nie ubrudzić.
Ale też, żeby samemu się nie ubrudzić, bo one są wszystkie przesmarowane.
Ale to jest fascynujące urządzenie rzeczywiście, no i historia absolutnie niezwykła. A napis oczywiście zaraz wam pokażemy. To jest fascynujące też urządzenie, bo jedno z niewielu, które jest napędzane siłą mięśni, tak? Dobrze kojarzę?
Tak, to jest jeszcze krosno ręczne. Takimi tkano w XIX wieku i w latach wcześniejszych też w sumie, bo to jest krosno, które mogło funkcjonować już od 1733 roku, ale najciekawsze w tym krośnie nie jest to, że jest krosnem ręcznym, drewnianym, ale to, że ono ma dobudowaną maszynkę żakardową i ono pozwala na wykonywanie tkanin wzorzystych. Na tej tkaninie, która jest na tym krośnie utkana, jest widok naszej fabryki, widok Centralnego Muzeum Włókiennictwa od strony południowej z napisem Centralne Muzeum Włókiennictwa Łódź.
Czyli tak skomplikowane rzeczy, jak są tutaj te wzorki, już można było robić w tamtych czasach.
Już można było robić, takie wzory robiono dzięki pomysłowi Józefa Marii Jacquarda z 1804 roku, a ten pomysł to jest sterowanie pojedynczymi nićmi osnowy. I to sterowanie za pomocą kart perforowanych, które są właśnie zaprogramowane tak naprawdę, zapisane.
To znowu taki mały komputer właściwie w pewnym sensie, klasycznie.
Tak, to można powiedzieć, że to pierwszy komputer, bo to jest zasada otwór działa, brak otworu nie działa, 0-1.
Mhm.
Tak jak późniejsze właśnie pierwsze komputery.
Niesamowite.
Jak spojrzycie Państwo na wzór, pod spodem jest gładki fragment i to są te karty, które są na samej górze. Natomiast wzór się powtarza, jest włókiennictwa Łódź napis i to są te karty, które są już na tej wysokości. I widać, że ten wzór jest zaprogramowany, bo tam, gdzie jest otwór, ta nić osnowy się podnosi. Jak nić osnowy się podnosi, to jest na wierzchu.
I widać białe. Jeśli nić osnowy zostaje na dole, wątek ją przykrywa i czarny jest na wierzchu. Tak w dużym uproszczeniu można mówić. A dzięki temu, że każda nić osnowy jest indywidualnie sterowana, można takie fantastyczne, bardzo skomplikowane wzory robić. Pomysł z 1804 roku i na tej zasadzie do dzisiaj tkaniny wzorzyste są wykonywane.
Absolutnie genialny.
Absolutnie genialny, bo nikt go jeszcze nie udoskonalił. Dzisiaj oczywiście są sterowane komputerowo i tak dalej, ale zasada działania jest dokładnie cały czas taka sama.
I teraz powiedzmy sobie, że nasi przodkowie to byli prymitywni ludzie. Otóż nie. My mamy tylko po prostu lepszą technologię, ale to główkowanie było absolutnie tak samo fantastyczne, a nie wiem, czy nawet nie ciekawsze, bo to byli po prostu ci, którzy byli pierwsi, więc musieli być naprawdę geniuszami.
Tak, którzy to rozwijali.
Posłuchajmy teraz, jak te maszyny pracują.
Nie ma już tych hal, nie ma już tych maszyn. Zostało na szczęście Centralne Muzeum Włókiennictwa i opowieści o włókniarkach i o niesamowitych inżynierach, którzy to wszystko konstruowali. Zapraszam Was koniecznie do Łodzi, żeby popodglądać, jak to wyglądało 100-200 lat temu, bo są to absolutnie niesamowite rzeczy. No i pamiętajcie o wspaniałych kobietach, które te ciężko pracowały i o niezwykłych inżynierach, którzy wprawiali te wszystkie cudeńka w ruch. To wszystko, drodzy tropiciele.
Cześć tropiciele! Pamiętajcie, jeśli się podobało, lajkujecie na Facebooku, subskrybujecie na YouTubie, podglądacie nasze społecznościówki i piszecie do nas na tego maila z pomysłami na wasze historie. Cały świat jest do odkrycia, a tropiciel to każdy z was!